Dzień dobry, cześć. Dzisiaj zajmiemy się renowacją schodów zabiegowych samonośnych. Zapraszam. Są to schody zabiegowe, samonośne, wykonane z drewna bukowego. Mają jakieś dwanaście lat, no i siłą rzeczy są zużyte. Tutaj w tym domu odbywa się remont całego domu, więc jakby schody siłą rzeczy też mają teraz zmieniany kolor, ponieważ w domu zapanował dąb, no a ten, ja nie wiem, to jest orzech albo palisander, kompletnie już nam nie pasuje. Idźmy sobie jeszcze na górę po tych schodach. Bardzo ładne schody, nie trzeszczą, dobrze są zamocowane, nic się tutaj nie rusza, żadnych luzów. Także jak na te dwanaście lat to całkiem ok, poza tym, że są miejscami powycierane. No i kolor już kompletnie nie pasuje do reszty. Okej, dobra. Dobrze. Wszystkie się trzymają. No powiem Wam, że jestem zaskoczony, że dosyć łatwo to schodzi na sześćdziesiątce. Cześć, to ja. To jest autoreklama, ale to będzie tylko chwilka. Dla wszystkich, którzy planują samodzielnie odnawiać swoje schody i przy okazji oszczędzić sporo pieniędzy, przygotowałem serię mini kursów, w których pokazuję, jak to zrobić krok po kroku. Wejdź na stronę kurs renowacji kropka p l i wybierz odpowiedni dla Ciebie kurs. Jeżeli natomiast myślisz o tym, żeby zawodowo zajmować się odnawianiem schodów, mam też taki bardzo duży kurs, który przygotowuję do pracy w zawodzie renowator schodów drewnianych, a wszystko na stronie kurs renowacji kropka p l. A teraz wracamy do filmu.
Tu czwórkę, tu trójkę, nie? I pozakładasz te te. Pokręcasz, nie?
No dobra, przejdźmy się po tych schodach. Wszystko jest tak jak było, tylko jest jasne. Myślę, że duża zmiana na lepsze. Schody są jaśniejsze, dodają tutaj trochę więcej przestrzeni. Klient jest zachwycony. I oto mamy koniec renowacji schodów zabiegowych, samonośnych, ażurowych. Trzy słowa. Zajęło mi to osiem dni, mniej więcej po sześć siedem godzin dziennie. Czy można to zbić w pięć dni po dziesięć godzin? Pewnie można. Natomiast jest to dość wymagające, żeby wyszlifować schody z ciemnej bejcy do jasnego drewna. To wymaga naprawdę uważności, doszlifowania takich miejsc trudno dostępnych. Szlifowanie, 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 bo buk jest dość trudnym drzewem do, do zeszlifowania z starej bejcy. Dzięki. Zapraszam na moje kolejne filmy. Do zobaczenia.